Pierwszego czerwca korytarze i klasy pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Ostrzeszowie zapełniły się postaciami z bajek i kreskówek. To inicjatywa samorządu uczniowskiego, który w ten sposób postanowił włączyć całą szkolną społeczność w obchody Dnia Dziecka.
Znaczy uznaliśmy, że wszyscy jesteśmy dziećmi, lubimy bajki, więc czemu się nie przebrać za ulubioną postać z bajki? Albo fikcyjną.
A jak nauczyciele zareagowali na ten pomysł?
No nauczyciele generalnie bardzo pozytywnie. Sam pan dyrektor powiedział mi, że świetnie wyglądam. Wszyscy się uśmiechają, cieszą. Wiadomo, Dzień Dziecka jest to radosne święto, prawda? Więc wydaje mi się, że nauczyciele również się cieszą z tego, że my jako uczniowie hucznie świętujemy ten dzień po prostu z uśmiechem, bo wszyscy się cieszą.
A takie pytanie techniczne, czy w tym stroju na lekcji nie jest troszeczkę jednak duszno?
Sprawa wygląda w ten sposób, że tutaj jest pompka i po prostu rozpinam sobie ten strój na lekcję, bo jest, mam jakieś dwa metry aktualnie, może, więc myślę, że przeszkadzałoby to też innym w lekcji, więc po prostu rozpinam go i nie ma żadnego problemu.
Ja dzisiaj jestem myszką Mini.
A dlaczego właśnie myszką Mini? Skąd ten wybór?
A tak lubiłam tę bajkę w dzieciństwie, bardzo chętnie oglądałam cały w ogóle klub przyjaciół myszki Miki, więc stwierdziłam, że to będzie idealne przebranie. Miałam akurat opaskę w domu, więc tak wyszło.
Ja jestem Alwinem.
Ja jestem Szymonem.
A ja Teodorem.
Czyli Alwin i Wiewiórki w osobach własnych.
Zgadza się.
Dlaczego właśnie te postacie?
Po prostu stwierdziłyśmy, że fajnie będzie się przebrać w coś razem i Pasujemy wzrostem.
w trójkę.
Okay. A to była jakaś wasza ulubiona bajka w dzieciństwie może?
Ja bardzo lubiłam.
Ja też lubiłam.
Ja tak samo.
Szczerze, ja po prostu chciałam się wyróżniać i chciałam być bardzo rozpoznawalna, a Shrek jest jednak jedną z najbardziej rozpoznawalnych bajek z dzieciństwa.
Chyba najbardziej wyrazistych.
Tak.
No to się udało jak najbardziej. W twoim przypadku?
A dla mnie to był najprostszy pomysł i w sumie też ciekawy i fajny do, do pokazania, także...
Spojrzałeś do szafy z ciuchami?
No i mi pasowało, że mam białe i niebieskie, <laughs> także... I mam hatelkę, także...
Jestem Stitchem z bajki Lilo i Stitch.
Okay.
A ja jestem Lilo.
Okej, czyli jesteście jednym z najbardziej zgranych duetów bajkowych.
Tak, dokładnie tak.
Powiedzcie, dlaczego właśnie te postacie?
E, ponieważ ich przyjaźń wytrwała wiele prób i była właśnie taka prawdziwa, co właśnie wzoruje naszą przyjaźń, dlatego tak się zdecydowałyśmy.
Kubuś Puchatek.
Ślepa mysz ze Shreka.
Okay.
Również ślepa mysz ze Shreka.
<laughs> Dobrze. Dlaczego te postacie? Powiedzcie, uzasadnijcie swoje decyzje jakoś.
A tak stwierdziłam, że Kubuś Puchatek pasuje. Myślę, że jest tak, jestem taką wesołą osobą i tak mi się kojarzy ten Kubuś, więc tak, stąd taki wybór.
Mhm. Jeśli chodzi o myszki?
Ja nie mam uzasadnienia.
<laughs> Po się razem, tak?
Po prostu podobała tak.
Chciałyśmy razem mieć strój i tak wyszło.
I akurat...
Jesteśmy atomówkami, ja jestem brawurką.
Ja jestem bójka.
I bajka.
Ale po prostu no, szukałyśmy czegoś w trójkę, akurat tak się złożyło, że kolorystycznie stwierdziłyśmy, że mamy w sumie jakieś ubrania, które byśmy mogły wykorzystać i tak wyszło.
Licealiści nie kryją, że taki pomysł na świętowanie Dnia Dziecka to strzał w dziesiątkę.
Bardzo fajny, myślę. Fajnie poczuć się tak małym dzieckiem na chwilę, zwłaszcza jeśli już się jest w tej trzeciej czy czwartej klasie i no już teraz już tylko w trzeciej, ale właśnie fajnie tak na chwilę wrócić do tego dzieciństwa, jak się było małym.
My czekamy na więcej takich akcji, bo wydaje mi się, że to bardzo ważne, żeby tak razem coś porobić. Zbliżamy się do siebie jakkolwiek i widać, że po prostu uczniowie też mają dystans do siebie.
Mhm. A nauczyciele dzisiaj troszeczkę bardziej łaskawi niż zwykle?
Tak! <laughs> Dzisiaj udało się, udało.
Właśnie skoro pan powiedział, że to jest poważna szkoła, to według mnie przydaje się taki element rozrywki. No i warto wrócić do, do dzieciństwa, jednak w każdym z nas tkwi, tkwi jakaś taka, nie wiem, iskierka dziecka i fajnie jest wrócić do starych czasów.
I warto ją pielęgnować, prawda?
No warto, tym bardziej właśnie, że to jest niby poważna szkoła, to dobrze zawsze pokazać jakąś stronę jednak inną, która się wyróżnia od tego, co wszyscy myślą naokoło i e, fajny pomysł taki zawsze, zawsze fajnie wrócić do tego dzieciństwa jednak e, i sobie powspominać i się pośmiać trochę.
Taki luźniejszy dzień, odpoczynek dla każdego ucznia na pewno się przyda.
Bardzo fajnie, uważam, że bardzo taka ciekawa akcja i fajnie, że dosyć sporo osób się w to włączyło.
Fajna integracja wszystkich klas i trochę, żeby się rozerwać i tak dalej.
Taki powrót trochę do dzieciństwa, tak. Kreatywność, można pokazać swoją. Fajny, myślę, pomysł.
A jak na inicjatywę samorządu uczniowskiego zareagowała kadra pedagogiczna i dyrekcja?
No myślę, że ze zrozumieniem i pełną akceptacją. Natomiast no, jest koniec roku, więc też trzeba to uwzględnić. Niestety przyszły czwartek wypada nam w kalendarzu szkolnym, więc no, że tak powiem, trzeba pogodzić przyjemne z pożytecznym. Mm. Ale bardzo się cieszę, taka inicjatywa i bardzo fajna. Mam nadzieję, że będzie kontynuowana. Myślę, że nauczyciele powinni być sprawiedliwi. Przede wszystkim, więc nie mogą mówić, że jednego dnia są lepsi, drugiego gorsi. Zawsze są tacy sami. Natomiast no, mamy dzisiaj jakieś słodkie prezenty dla wszystkich uczniów, dla nauczycieli, w końcu też dzieci, więc myślę, że, że fajnie to razem wypada.
Wszystkim dzieciom bez względu na wiek składamy z okazji ich święta najserdeczniejsze życzenia.